Zapomnijcie o wszystkim, co wiecie. Najgorszy samochód to nie ten, który stoi na tyłach komisu, pokryty kurzem. Najgorszy samochód to lśniący, modny bestseller, który stoi w samym centrum salonu. Samochód, który masowo kupujecie, ufając renomowanej marce. I który potem zamienia wasze życie w koszmar niekończących się wizyt w serwisie. Cierpi na usterki elektroniki i śmiertelnie niebezpieczne defekty. Dziś nie będziemy mówić o autach, które po prostu słabo się sprzedają. Porozmawiamy o trzech wielkich europejskich paradoksach. O trzech modelach, które mimo przerażającej zawodności biją rekordy sprzedaży. To opowieść o tym, jak reputacja, marketing i państwowe dopłaty zmuszają was do kupowania tykającej bomby. Oto największy motoryzacyjny skandal 2025 roku. Volkswagen, Das Auto, samochód dla ludu. Przez dekady te trzy słowa były synonimem niezawodności. Golf, Passat, Polo to fury, na których wychowały się całe pokolenia. Auta, którym się ufało. Marka, która zbudowała swoje imperium na obietnicy niemieckiej jakości dostępnej dla każdego. I oto w 2025 roku ta sama marka z dumą przedstawia wam swoją przyszłość. Volkswagen ID.4, lśniący, futurystyczny, w pełni elektryczny. Spogląda na was z plakatów reklamowych, obiecując ciszę, ekologię i nową erę mobilności. I ludzie wierzą. Idą do salonów i kupują. Masowo. W styczniu 2025 roku ID.4 stał się najchętniej kupowanym samochodem elektrycznym w Europie. W Stanach jego sprzedaż wystrzeliła o niewiarygodne 653%. A teraz zerwę tę piękną maskę i pokażę wam, co się pod nią kryje. Bo według najbardziej wpływowego raportu niezawodności na świecie, Volkswagen ID.4 oficjalnie znalazł się w pierwszej dziesiątce najbardziej zawodnych samochodów 2025 roku. Jego ocena to żałosne, upokarzające 29 punktów na 100. Jak to możliwe? Jak samochód z taką oceną może być bestsellerem? To nie jest zwykła wpadka. To największy paradoks współczesnego rynku motoryzacyjnego. I dziś rozbierzemy go na czynniki pierwsze. To opowieść o tym, jak dziedzictwo wielkiej marki, rządowe dopłaty i ślepa wiara w technologię sprawiają, że miliony ludzi kupują niedopracowany i potencjalnie niebezpieczny produkt. To historia zdrady.
Ocena 29 punktów to nie tylko liczba. Za nią stoją łzy, nerwy i pieniądze prawdziwych właścicieli. Zapomnijmy o marketingu i spójrzmy, na co skarżą się ludzie, którzy wydali na to auto swoje 250 tysięcy złotych. Pierwszy problem to elektryczne serce z arytmią. Główna bolączka to bateria i system ładowania. Wyobraźcie sobie, że jedziecie do innego miasta, znajdujecie publiczną stację ładowania, podłączacie kabel i nic się nie dzieje. Samochód po prostu odmawia przyjęcia prądu. Albo proces się rozpoczyna i po 5 minutach przerywa go błąd. Właściciele na forach internetowych piszą całe elaboraty o tym, które ładowarki działają, a które nie. Jakich kabli używać, w jakiej kolejności je podłączać. To nie przypomina posiadania nowoczesnego auta, a raczej odprawianie szamańskich tańców z bębnem. Ale to nie wszystko. Mózg całego systemu, czyli pokładowa ładowarka, okazała się bombą z opóźnionym zapłonem. W lutym 2025 roku Volkswagen był zmuszony ogłosić oficjalną akcję serwisową. Powód? Ładowarka może nagle przestać działać. Przestaje ładować nie tylko wysokonapięciową baterię, ale też zwykły 12-woltowy akumulator. Co to dla Was oznacza? Jedziecie trasą i nagle tracicie moc. Samochód zamienia się w niekontrolowany dwutonowy pocisk. Kierownica staje się ciężka, hamulce działają jak w smole. To nie jest niedogodność. To śmiertelne zagrożenie, które powstało z powodu jednego wadliwego modułu elektronicznego. Kolejna sprawa to programistyczne piekło i czarny ekran śmierci. Dumą ID.4 jest jego ogromny ekran dotykowy. Wyświetla się na nim wszystko: nawigacja, klimatyzacja, muzyka, ustawienia auta. A teraz wyobraźcie sobie, że przy prędkości 120 km na godzinę ten ekran po prostu gaśnie. Albo się zawiesza. Nie wiecie, dokąd jechać. Nie możecie włączyć ogrzewania szyby w deszczu. Nie widzicie obrazu z kamery cofania podczas parkowania. To nie jest rzadka usterka. To masowy problem, o którym ludzie krzyczą na wszystkich forach. System informacyjno-rozrywkowy ID.4 to surowy, pełen błędów i niestabilny kawałek kodu. On żyje własnym życiem. Może sam się zrestartować. Może stracić połączenie z telefonem, ignorować wasze dotknięcia. Volkswagen próbuje to leczyć aktualizacjami przez internet, ale często te aktualizacje przynoszą nowe błędy.
Kupiliście samochód, a dostaliście smartfona w wersji beta na kołach, za testowanie którego jeszcze dodatkowo zapłaciliście. Trzeci problem to nadwoziowe niespodzianki od ludowej marki. Jeśli myślicie, że problemy ID.4 to tylko skomplikowana elektronika, to jesteście w błędzie. Volkswagenowi udało się zawieść nawet w podstawowych kwestiach. Wrzesień 2024 roku. Kolejna oficjalna akcja serwisowa. Powód? Do klamek drzwi może dostać się woda. Zwykła woda. Prowadzi to do zwarcia na płytce drukowanej. I drzwi mogą samoczynnie otworzyć się podczas jazdy, na zakręcie, przy dużej prędkości. Czy możecie sobie wyobrazić coś bardziej absurdalnego i przerażającego w rodzinnym SUV-ie? To nie jest problem wysokich technologii. To problem elementarnej kontroli jakości. To poziom, jakiego nie oczekuje się nawet od najtańszych samochodów. Nie mówiąc już o marce, która przez dekady budowała swoją reputację na niezawodności. Mamy więc samochód z wadliwym ładowaniem. Ma zepsute oprogramowanie i drzwi, które mogą się otworzyć w trakcie jazdy. I jest bestsellerem. Jak? Dlaczego ludzie go kupują? Odpowiedź jest złożona i odkrywa całą istotę współczesnego rynku motoryzacyjnego. Po pierwsze, siła marki i kredyt zaufania. Nazwa Volkswagen ma magiczną moc. To nazwa, której ufali nasi ojcowie. Podświadomie wierzymy, że Volkswagen nie może zrobić złego samochodu. I ten kredyt zaufania budowany przez dekady firma teraz bezlitośnie trwoni. Sprzedaje wam niedopracowany produkt. Wiedzą, że wybaczycie im choroby wieku dziecięcego, bo to przecież Volkswagen. Po drugie, państwo płaci za wasze ryzyko. Elektromobile są modne. Rządy w całej Europie oferują hojne dotacje i ulgi podatkowe na ich zakup. Te zniżki sprawiają, że cena ID.4 jest bardzo atrakcyjna. W gruncie rzeczy państwo dopłaca wam do tego, żebyście zostali beta-testerami dla Volkswagena. Te ulgi maskują prawdziwe koszty posiadania i ryzyko, z którym się zmierzycie. Ale kiedy skończy się gwarancja, a dopłaty znikną, zostaniecie ze swoimi problemami sam na sam. Po trzecie, magia nowości i redefinicja wartości. Dla wielu, zwłaszcza dla pierwszych entuzjastów elektromobilności, tradycyjna niezawodność zeszła na drugi plan. Najważniejsze jest doświadczenie czegoś nowego. Oszczędność na paliwie, cisza, dynamika, poczucie przynależności do zielonej przyszłości.
Ci ludzie są gotowi pogodzić się z błędami i usterkami, ponieważ korzyści, jak im się wydaje, przeważają nad ryzykiem. Rynek się zmienił. Niezawodność przestała być głównym kryterium, a Volkswagen bezwstydnie to wykorzystuje. Są imiona, które nie wymagają przedstawienia. Imiona, które przez dziesięciolecia wryły się w naszą świadomość jako synonimy niezmiennych wartości. Ferrari to prędkość, Rolls-Royce to luksus, a Volvo? Volvo to bezpieczeństwo. To nie jest tylko slogan marketingowy. To fundamentalna obietnica. Obietnica złożona przez inżynierów w dalekiej Szwecji waszym rodzicom, a potem wam. Cokolwiek stanie się na drodze, w tym samochodzie będziesz miał największe szanse na przeżycie. Trzypunktowe pasy, wzmocnione nadwozia, systemy ochrony przed uderzeniami bocznymi. Volvo zbudowało swoją reputację na krwi i testach zderzeniowych. Stało się ikoną, wzorcem niezawodności. I oto wchodzicie do salonu w 2025 roku. Widzicie go, Volvo XC60 Hybrid. Wspaniały, stylowy, nowoczesny. To światowy bestseller. Od momentu debiutu sprzedano ponad 2,7 miliona egzemplarzy. Ludzie go kupują, bo wierzą w tę markę. Płacą cenę premium za obietnicę szwedzkiego bezpieczeństwa dla swoich rodzin. A teraz opowiem wam, jak ta obietnica została zdradzona. Jak za lśniącą fasadą najpopularniejszego modelu kryje się szokująca prawda. Prawda o systemowych awariach i śmiertelnie niebezpiecznych defektach. To nie jest historia o zwykłej zawodności. To historia o erozji zaufania. O tym, jak wielka marka, borykając się z problemami finansowymi, ryzykuje tym, co ma najcenniejsze – waszym życiem. W przeciwieństwie do Volkswagena, Volvo XC60 Hybrid nie trafiło na oficjalną czarną listę. Ale wiecie dlaczego? Bo pod maską kryje się jeszcze bardziej podstępny problem. To nie są choroby wieku dziecięcego nowego modelu. To przewlekłe systemowe usterki, które zamieniają posiadanie tego premium w piekło. Otwórzcie dowolne forum właścicieli Volvo. Utoniecie w skargach. Ludzie krzyczą o pomoc. Ciągłe problemy z układem hamulcowym, który żyje własnym życiem. Błędy elektroniki pokładowej, kiedy multimedia od Google po prostu umierają, zostawiając was z czarnym ekranem. Awarie klimatyzacji i oczywiście kaprysy napędu hybrydowego.
Oto prawdziwa historia z jednego z internetowych forów. Krzyk rozpaczy właściciela XC60 z 2025 roku. Ciągle zapala mu się błąd wymagany serwis układu napędowego. Co to znaczy? Samochód po prostu przestaje jechać. Trzy razy oddawał go do dealera. Trzy razy i za każdym razem zwracali mu auto, mówiąc wszystko w porządku. A po kilku dniach błąd pojawiał się znowu. Teraz ten człowiek, który wydał 60 tysięcy dolarów na bezpieczeństwo, szykuje pozew. Bo jego nowy premium SUV okazał się równie zawodny, co stary Chińczyk. I to nie jest odosobniony przypadek. To symptom. Symptom tego, że skomplikowany system hybrydowy Volvo, napakowany elektroniką, okazał się zbyt surowy. Nie jest gotowy na prawdziwą eksploatację. Mechanicy w nieautoryzowanych serwisach rozkładają ręce. Bez skanera dealerskiego nawet nie wiedzą, co się dzieje. Stajecie się zakładnikami oficjalnego serwisu, który sam nie zawsze wie, jak to naprawić. Ale to wszystko to tylko preludium. Preludium do głównej, najstraszniejszej porażki w nowożytnej historii Volvo. Czerwiec 2025 roku. Amerykańska Agencja do Spraw Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego wydaje pilne ostrzeżenie. Niezwykłą akcję serwisową. Ostrzeżenie o zagrożeniu życia. Dotyczy dziesiątek tysięcy hybrydowych i elektrycznych Volvo. W tym bestsellera XC60 z lat 2022 do 2026. Powód? Wada w oprogramowaniu. Krytyczny błąd w kodzie. Może on doprowadzić do całkowitej i nagłej utraty hamulców. Wyobraźcie sobie ten scenariusz. Jedziecie z rodziną górską serpentyną. Zaczyna się zjazd. Puszczacie pedał gazu, a samochód zaczyna zwalniać dzięki hamowaniu rekuperacyjnemu. To wtedy silnik elektryczny działa jak generator i doładowuje baterię. I w tym momencie z powodu błędu oprogramowania tracicie nie tylko hamowanie rekuperacyjne, ale i podstawowe, hydrauliczne. Wciskacie pedał hamulca, a on wpada w podłogę. Samochód nadal nabiera prędkości na zjeździe. Nie macie hamulców. To nie jest hipotetyczne zagrożenie. To realne, udokumentowane ryzyko. A wiecie, co jest w tej historii najbardziej cyniczne? Ten śmiertelny błąd pojawił się w wyniku innej akcji serwisowej. Inżynierowie Volvo próbowali naprawić drobny problem z kamerą cofania.
Wypuścili łatkę, nową aktualizację oprogramowania. I ta łatka zepsuła układ hamulcowy. To katastrofa. To fundamentalna zdrada wszystkiego, na czym stała marka Volvo. To nie jest zwykły defekt techniczny. To cios w samo serce ich filozofii. Przez dekady uczyli nas, że bezpieczeństwo jest najważniejsze. A teraz oni sami, własnymi, nieudolnymi rękami programistów stworzyli samochód. Samochód, który może pozbawić was najważniejszego narzędzia bezpieczeństwa. I tu wracamy do naszego paradoksu. Samochód z potencjalnie niedziałającymi hamulcami pozostaje światowym bestsellerem. Jak? Odpowiedź leży w dwóch rzeczach: sile przeszłości i finansowej rzeczywistości. Po pierwsze, siła reputacji. Marka Volvo budowała swój wizerunek najbezpieczniejszego samochodu przez ponad 50 lat. Ta wiara jest tak głęboko zakorzeniona w naszej świadomości, że po prostu odmawiamy przyjęcia do wiadomości czegoś przeciwnego. Widzimy znaczek Volvo i nasz mózg automatycznie stawia znak równości ze słowem bezpieczeństwo. I na tej ślepej wierze, na dziedzictwie starych, naprawdę niezniszczalnych modeli, jak 240 czy 850, firma dzisiaj jedzie. Sprzedaje wam produkt z krytycznymi wadami. Po drugie, XC60 to finansowe koło ratunkowe dla tonącej marki. Nie jest tajemnicą, że Volvo ma teraz duże problemy. Globalna sprzedaż spada. Premiera nowego flagowca X90 okazała się klapą. Firma ponosi miliardowe straty i zwalnia tysiące pracowników. I na tle tego całego chaosu XC60 to jedyna lokomotywa, która nadal generuje dochód. To jest ta dojna krowa. Pozwala firmie utrzymać się na powierzchni i daje jej czas na próbę naprawienia strategicznych błędów. Kupując XC60 nie kupujecie po prostu samochodu. Sponsorujecie firmę w kryzysie. Płacicie cenę premium za to, żeby za wasze pieniądze uczyli się robić nowe, bardziej niezawodne samochody w przyszłości. Land Rover, Range Rover. Te nazwy to nie tylko marki samochodów, to symbole. Symbole statusu, sukcesu, absolutnej wolności. To auto, którym brytyjska królowa jeździła po swoich posiadłościach. Auto, które podbiło pustynię, dżunglę i najdziksze zakątki planety. Auto, które mówiło o swoim właścicielu jedno: stać mnie na wszystko, jestem ponad przeciwnościami.
Przez dziesięciolecia Land Rover sprzedawał nie tylko samochody, sprzedawał marzenie. Marzenie o przygodzie w komforcie limuzyny. I ludzie płacili. Płacili ogromne pieniądze, gotowi pogodzić się z jednym małym szczegółem. Z tym, że to marzenie ciągle się psuło. Istniała niepisana dżentelmeńska umowa. My, Land Rover, dajemy wam niezrównany prestiż i terenowe możliwości. Wy, nasi klienci, przymykacie oko na kapryśną elektronikę, na cieknące zawieszenie pneumatyczne i ciągłe wizyty w serwisie. To była gra dla bogatych, opłata za ekskluzywność. Ale dzisiaj, w 2025 roku, jestem tu, by wam powiedzieć, gra skończona. Żarty się skończyły. To, co kiedyś było cechą charakteru, przerodziło się w systemowy, przewlekły nowotwór. Rak, który zżera markę od środka. Land Rover to już nie paradoks, to diagnoza. To finałowe stadium długiej choroby. I dzisiaj przeprowadzimy sekcję zwłok, aby zrozumieć, jak wielka legenda stała się najbardziej jaskrawym przykładem. Przykładem tego, że reputacja niepoparta jakością to droga donikąd. Jeśli problemy Volkswagena i Volvo to gorączka od nowych, niedopracowanych technologii, to problemy Land Rovera to choroba genetyczna. Jest wpisana w ich DNA. Przechodzi z pokolenia na pokolenie, z modelu na model. Raporty niezawodności rok w rok umieszczają markę Land Rover w piątce najgorszych pod względem niezawodności. Nie jeden model, ale całą markę. Ich problemy to nie przypadek. To wynik filozofii inżynieryjnej, gdzie efekt wow zawsze wygrywał ze zdrowym rozsądkiem. Gdzie chęć napakowania auta najnowocześniejszymi technologiami zawsze była ważniejsza niż sprawienie, by te technologie działały stabilnie. Punkt zapalny numer 1. Elektryka, źródło wiecznego chaosu. Współczesny Range Rover to centrum danych na kołach. Dziesiątki modułów elektronicznych, setki czujników, kilometry przewodów. I to wszystko jest ich piętą achillesową. Awarie 48-woltowego układu, które mogą prowadzić do pożaru. Błędy multimediów, które losowo wyłączają wszystko, od muzyki po klimatyzację. Czujniki parkowania, które żyją własnym życiem. Jeden właściciel na forum napisał genialne zdanie. Posiadanie Land Rovera jest jak bycie w toksycznym związku. Jest niewiarygodnie piękny, ale nigdy nie wiesz, jaką awanturę urządzi ci dzisiaj. Punkt zapalny numer 2. Pneumatyczne zawieszenie, komfort na kredyt. Ich flagowe zawieszenie pneumatyczne daje poczucie lotu na latającym dywanie. Ale ten dywan jest dziurawy.
Wycieki powietrza, awarie kompresorów, błędy czujników położenia nadwozia. To klasyka gatunku. Pewnego pięknego dnia wychodzisz rano z domu i widzisz, jak twój dumny SUV upadł na jedno koło jak ranne zwierzę. Naprawa tysiące złotych. To nie jest pytanie czy, to pytanie kiedy. Punkt zapalny numer 3. Skrzynia biegów gra w ruletkę. Skomplikowane systemy napędu na cztery koła, blokady dyferencjałów to jest to, za co ludzie kochają Land Rovery. I to jest to, co regularnie się psuje. Awarie przedniego dyferencjału prowadzące do całkowitej utraty napędu. Błędy w skrzyni rozdzielczej. A niedawna akcja serwisowa to czysta poezja. Czerwiec 2024 roku. Akcja na nowe Defendery, Discovery i Range Rovery. Powód? Pęknięcie w obudowie filtra oleju. Olej może wyciec na rozgrzane elementy silnika i spowodować pożar w komorze silnikowej. Rozumiecie to? Płacicie 500 000 złotych za samochód, który może spłonąć z powodu taniego, plastikowego elementu. To nie są choroby wieku dziecięcego. To systemowa, wrodzona wada. To lekceważenie fundamentalnych podstaw inżynierii w pogoni za luksusem i technologią. I tak dochodzimy do sedna. Kiedyś, mimo wszystko, ludzie je kupowali. Prestiż przeważał, ale wygląda na to, że czara goryczy się przelała. Dżentelmeńska umowa została zerwana i dowodzą tego suche, bezlitosne liczby. Spójrzmy na jeden z najbardziej wymownych rynków, Australię. W 2016 roku, u szczytu swojej sławy, Land Rover sprzedał tam prawie 14 tysięcy samochodów. Ich udział w rynku wynosił 1,2%. Ludzie wierzyli. A co widzimy w 2024 roku? Żałosne 7910 aut. Spadek sprzedaży o ponad 40%. Udział w rynku spadł o połowę do 0,6%. A jeśli weźmiemy ich razem z siostrzaną marką Jaguar, to ich łączny udział w rynku nowych samochodów wynosi mniej niż 1%. Stali się błędem statystycznym. Tak, możecie zobaczyć w wiadomościach nagłówki o tymczasowym wzroście sprzedaży o 16% w którymś kwartale 2025 roku. Ale to agonia. To chwilowy skok spowodowany premierą nowego Defendera, na którego ustawiła się kolejka nostalgicznych fanów. Ale nawet ten skok nie jest w stanie ukryć całego obrazu. Inne modele jak Range Rover i Evoque nadal spadają. Marka tonie i tonie pod ciężarem własnej reputacji.
Poczta pantoflowa w erze internetu działa szybciej niż jakakolwiek reklama. Historie o zepsutych samochodach, o miesiącach oczekiwania na części, o dealerach rozkładających ręce. To wszystko rozprzestrzenia się błyskawicznie. Tarcza prestiżu już nie działa. Ludzie zmęczyli się płaceniem za piękne bajki. Historia Land Rovera to tragedia. Tragedia wielkiej marki, która zapomniała o najważniejszej zasadzie: samochód w pierwszej kolejności ma jeździć. Może być luksusowy, technologiczny, terenowy. Ale jeśli nie może zagwarantować, że dowiezie cię z punktu A do punktu B, cała reszta nie ma znaczenia. Volkswagen i Volvo jeszcze mogą się uratować. Ich problemy to błędy wzrostu, jakkolwiek poważne by nie były. U Land Rovera sytuacja jest inna. Ich problem to filozofia. To dziesięciolecia zaniedbań jakościowych. I rynek po chorze wydał im ostateczny wyrok. To koniec epoki, w której można było sprzedawać psujący się samochód, zasłaniając się piękną legendą. Współczesny świat wymaga uczciwości. A ci, którzy tego nie zrozumieją, są skazani na pozostanie w muzeach i na kartach historii. Więc jeśli marzycie o Range Roverze, rozumiem was. To piękne marzenie. Ale bądźcie gotowi na to, że to marzenie może zamienić się w bardzo drogi i bardzo brytyjski koszmar.